Uruchomienie sterownika NoviCon z panela. Ustawienie temperatury na przykład na 80 stopni, zaakceptowanie, wyjście i to jest wszystko. W tym momencie sauna jest już uruchomiona. W saunie można górnym przyciskiem włączyć oświetlenie lub dolnym przyciskiem uruchomić urządzenie dodatkowe, ikona wentylacji, ale również drugiego oświetlenia lub innego urządzenia do 400 W. Wyłączenie sauny po prostu poprzez przyciśnięcie przycisku. Ponowne uruchomienie z nastawieniem na później. I w tym momencie za 2,5 godziny sauna się uruchomi. Pokażemy jeszcze uruchomienie sterownika przed podłączeniem zasilania, czyli wybór trybu sauny, infrared lub sauny fińskiej. Pierwszy tryb sauny fińskiej. Sterownik jest odłączony od zasilania. W tym momencie naciskamy dolny przycisk i dopiero podłączamy zasilanie. W tym momencie sauna weszła w tryb, sterownik wszedł w tryb sauny. Wyłączamy go i ponownie wyłączamy zasilanie. Przytrzymujemy górny przycisk, uruchamiamy zasilanie i sterownik wszedł w tryb sauny infrared, która różni się tym od sauny fińskiej, że ma możliwość ustawienia temperatury tylko do 70 stopni.